To jest dobry pociąg, bo to bardziej ogarniesz niż ja. Ci poszli tam. Musimy kogoś posłać za nimi.
Oni gdzie poszli?
Trzeba posłać snajpera za nimi.
Ej.
Tak, i lecimy teraz przez, przez ulicę. I lecimy na drugą stronę lasu.
No ale którą, ten, tą drogą?
Chuj wie, tak jak mówili, tą przerwaną. No na lewo, nie? Na mapie. Chuj, ma G P S. No mam. trzysta osiemdziesiąt osiem metrów, muszę Macia zabić. Bo miałem trzysta dziewięćdziesiąt sześć. A wziął mi zostawił dwa kloki na cały dzień. Dać mu taki. No ale niszczysz. Matki. No gdzie jesteśmy? Tu jest te. To się ma. Jak to było czerwone taśmy są wyłączone, nie? A żółte czarne są źle. Tylko czerwone się możemy strzelać, a nie są źle. Jesteśmy tu. Praktycznie.
Praktycznie coś jest.
Podobno tam dwieście metrów. dwieście metrów do pola.
Tam? A tak mi się wydaje.
No.
Yy, ale to na mapie jest po prawej stronie od polany. Tam.
No ten, ten z guzikiem jest tam, a ten jest
Dobra, to, to musi być resp.
Dobra.
zwykły.
Gdzie jest główny resp?
Jest na górce, to jest to. Główny resp jest
Tam,
Główny
tam.
tam.
resp to startowaliśmy.
Tam, gdzie startowaliśmy.
Nasz tamten.
Dobra, bierzemy.
Dobra, to rozstawmy się jakoś i...
Puśćcie ten, puśćcie szpicę.
To musi być resp.
Idę.
Jeżeli jesteśmy.
Dobra, podchodzimy.
Czy na prawo uderzamy?
Właśnie.
Nie, to musi być resp. To widocznie na mapie po prostu.
Ale.
Ale na mapie resp jest tam.
No. Ten jest, to jest ten.
To jest punkt jakiś kontrolny.
To jest, nie, to jest tak. Bo mamy dwa, tu są dwa respy. Jeden jest ten zwykły, a jeszcze jest ten z guzikiem. Ten z guzikiem jest bardziej na wysokości polany. Tam jest biała kartka.
Dobra, widzę.
No jest.
Jest, widzisz?
To bierzemy tamten?
Tak.
Tamten jest ważniejszy.
Dobra.
Tam już są.
Chrepta, chrepta, wycofajcie się na prawą stronę, wycofajcie się na prawą stronę, bierzemy respa z guzikiem, bierzemy respa z guzikiem.
Dobra, już. A to to jest na nasz. Już zdążyli dowieść, to może zostać.
Znaczy...
Nie, bana.
No to dobrze.
Czytaj, co jest na kartkach, czytaj, co jest na kartkach.
Jest tam coś? Jest tam coś? Jest guzik tam?
Nie wiem.
Gdzie kontakt?
Zajmijcie górkę jak najszybciej, zajmijcie górkę. Zajmijcie górkę jak najszybciej.
Lecimy.
Coś tu miało migać?
Resp przejęty.
Coś tu miało migać? Gdzie?
Tak, znaczy chyba nie. Już jest nasz.
Aha, tu są. Tu są lampki.
Resp przejęty.
Piątka do jedynki, piątka do jedynki, jedynka zgłoś się.
Na południe od punktu.
Co?
Piątka przejęła respa, piątka przejęła respa.
Na południe stąd mamy respawn drugi.
No to jest tamten.
Dobra.
Mamy dwa.
Mamy dwa. Rozstawiamy się i bronimy teraz respa, tak?
Powiedz, że tego, że tam jest punkt.
Powiedzieliście na kartę. Mamy się przesuwać? Mieliśmy kurwa bronić.
Jedynka powtórz, jedynka powtórz.
Aha. O kurwa, jak śmiesznie.
Dobra, zbie... żółty, wciskaj.
Wcisnąłem!
Już wciśnięty.
Coś leci?
Tu jest.
A to wciska jeszcze więcej.
Tu jest, tu są lampki.
Zdega. Dobra.
Widzisz? Czerwona, żółta zwała. Myślałem, że rzeczywiście coś tu będzie ten, nie?
No się udało. Syrena jakaś.
No, jakiś wiesz, kogut. Za blisko siebie stoimy.
To co? Respawn.
Sorry.
Eee.
Rozstawiamy się.
Czy bronimy? Chuj, nie wiem.
Utrzymasz respa mamy. No i chuj.
Mamy utrzymać respa, takie są rozkazy, tak?
No właśnie nie wiem.
Na południe od punktu znajduje się respawn.
No to jest tamten, który też przejęliśmy według tego.
No to jest tamten.
Tak.
Też tam byliśmy.
To tam jest respawn, tu jest punkt tylko przejęcia respawnu.
To jest punkt przejęcia, a tam
A tam jest respawn faktyczny.
A tam czytaliście kartkę czy nie?
Chepty, chepty, co jest tam w tym ogrodzonym taśmą?
Dobra, czyli on jest nasz.
Dobra.
No tak.
No tak, to tu jest punkt przejęcia.
Czyli tego miejsca musimy bronić.
Tego miejsca musimy bronić, żeby tam można było się...
Tam...
Tak, to jest najważniejsze dla nas.
Tam to na razie laska, bo nikt nie został trafiony.
Tak.
No i laska taki tylko oni nie mogą, no.
Rozstawiać się, kamuflaże. Bronimy.
Ty, ty to przeciwna drużyna jest, kurwa! Nie, to nie jest Friendly Fire, to jest przeciwna drużyna.
Osiem!
No właśnie.
Kurwa!
A co mówię do was? Kurwa, to nie jest pies.
Osłaniam ci bok.
Jakby coś od tartaku od strony drogi się zbliżało, daj znać. Obstawiamy tu wzgórze.
Sztab do czwórki, sztab do czwórki. Nie pierdolić się tam, tylko zdobywać ten tartak. Mamy respa, to w razie czego można się wycofać. Nie ma sensu czekać. Przy kamieniach. Czwórka pod małym ostrzałem jest. To też strzelać, to chuj jak psa, no.
Ale ich tam jest, kurwa. Zajdę na... Chodź, Jacek. Chodź.
Wynoszą się.
Kontakt sto pięćdziesiąt metrów na południowy wschód od respa.
Pilnuj.
Wycofują się.
Co jest? Co?
Wycofują się.
Na Marzannie. Tak.
Co? Widzę ich.
Za Danielem, cześć.
Co?
A nie.
Powtórz.
Jesteśmy na prawo od was.
Co mam zrobić? Przytrzymać?
Tak, podobno tam jest jakiś guzik do wciśnięcia. Jako pierwszy masz, żeby uruchomić punkt na tartaku.
Przycisk jest wciśnięty, świeci się na żółto.
Biegnie, tu jest. Jacek, tu jest jeden.
Czy mam go jeszcze raz nacisnąć?
Jacek, jest naprzeciwko mnie. Na wprost.
Na tartaku zgłosi się.
Dostał, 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 dostał.
Nie dostał.
Dostał.
Idzie kolejny.
Gdzie?
Na wprost na, nie.
Jesteś absolutnie pewien, nie zlikwidujemy przez to.
Oddam się chyba.
Dobra, na raz, dwa, trzy wciskam. Raz, dwa, trzy. Trzymam dziesięć sekund.
Teraz pilnuj go, żeby medyka nie wziął.
A gdzie jest medyk?
Nie wiem, chyba biegnie.
Puściłem przycisk. Udało się tam wszystko?
Udało się.
Jeżeli macie zadania, wycofywać się na respa na górkę. Wszyscy.
Musimy zdobyć jeszcze jeden maszt, żeby uruchomić zadanie.
Mamy namiary na ten maszt?
Potwierdzam tak.
To teraz jeszcze mi oświetlcie. Ten maszt, który nacisnęliśmy, to nie jest resp.
To nie jest resp. Podobno w zagajniku, gdzieś jest przed wami z górki trzeba zejść i następnie.
Wycofują się.
Przed nami, ale w którą stronę?
Co?
Żółw do tartaku. A gdzie jest ten drugi maszt w takim razie?
Niedaleko nas, po lewo od tartaku. Po tej stronie, ale jesteśmy na razie poza strzałem.
Idziemy, Jacek.
Uważaj, na twojej dwunastej. Gdzie? Idzie? Pilnuj. Idą? Daniel, można tu się schować. Pilnuj. Daniel, można tu się schować.
To chowaj.
Pilnuj.
Pilnuję.
Dobra.
Jesteś?
Jestem.
Chcę zmienić pozycję.
Widzisz coś?
Żółw do tartaku, żółw do tartaku.
Tak.
Czy my, powtarzam jeszcze raz pytanie.
Naprzeciwko nas.
Musimy utrzymać ten drugi maszt, aż, aż włączycie drugi.
I Daniel o dwunastej.
Żółw, potwierdzam to, co działa.
Czwórka potwierdzam, czwórka potwierdzam.
Podejdź do tamtego masztu.
Nałożyło mi się wszystko. Jeszcze raz. Nic nie zrozumiałem.
Czwórka twoje ostatnie potwierdzam, żółwie twoje ostatnie potwierdzam.
Kontakt!
Utrzymujemy, aż a później do respa.
Dostałem!
Medyk, dwie minuty. Na razie pilnują.
Dobra, Jagoda i... Albo nie. No możemy iść. Dobra, wyjdźcie, wyjdźcie. Dawaj. Już można? Lecimy. Go! Nie wiedzą, gdzie jesteśmy, worki są na dole.
Jacek gdzie?
Gdzie jesteś, powtarzam? Marcin, gdzie jesteś?
Aleks, to ty?
Tak, to ja.
Jesteśmy z Marcinem od strony rzeki, potoku, chuj wie co to jest. Idziemy
Naprzeciwko mnie. Muszę się wycofać. Jacek? Muszę się wycofać, osłaniasz? Wychyl tylko i zacznij napierdalać przede mnie.
Jak się ciebie, jak jestem wyżej?
Jak jestem ja, pomachaj ręką, widzę twoją kamerę, dobra? To na skos na lewo.
Na skos na lewo i wali.
Ta.
Mocno na lewo czy lekko?
Na mojej wysokości.
Dobra, gotowy?
No.
Raz.
Dwa, trzy. Jest jeden tam.
Tylko jeden?
No tylko jednego widziałem. I chyba schodzi w dół. Dobra. Na dole jest ktoś nasz?
Nie ma tam nikogo naszego chyba.
Tartak jest ich?
Chyba, no na to wygląda no.
No kurwa, no to fajnie. Dobra.
To oni już napierdalają zadanie.
Dobra.
Zadanie na tartaku, przygotujemy się na tą dużą górę, albo na respa, lepiej na respa, tak? Naszego. Później będziemy dalej działać.
Zameldować, jak będziecie mieli to zadanie tartakowe, tak? Tu dwójka.